Dzień dobry, panie Marku.
Co jest? Kim ty jesteś?
Dzień dobry, jestem kolegą kamerzysty.
Ale co jest? No, a, dobra, kojarzę cię. Co jest?
On ma przycisk na milion subskrypcji, ja go nienawidzę.
Kamerzysta?
Zrobi coś pan z tym? Tak, kamerzysta.
No i co, że ma przycisk? Co mnie to obchodzi?
Myślałem, że pan coś z tym zrobi.
A gdzie on jest?
W szopie swojej.
W szopie?
Tak.
No a co on z tym zrobić, że ma przycisk?
No nie wiem, ja go nienawidzę, może zapierdolimy mu ten przycisk.
To znaczy?
No...
Ale jaki on ma przycisk na milion subskrypcji od YouTube'a, tak?
Tak. No, zamówił i dzisiaj przyniósł mu kurier.
Mhm. Przycisk na milion subskrypcji?
Tak, na milion subskrypcji.
Ty, rozwalamy mu ten przycisk?
Tak, rozwalamy. Nienawidzę go.
Ja też, rozwalimy mu. Ja też rozwalałem swój przycisk na 100 tysięcy, ja nie mam w sumie przycisku na milion. No, rozwalimy mu. To czekaj, to ja będę musiał się jeszcze ogarnąć.
Rozwalimy.
Ty nagrasz mi w ogóle ten odcinek?
Tak, mogę nagrać.
Ty, co jest?
Ale...
No co ty, Menelu, wchodzić chcesz tutaj? No powaliło cię?
Przepraszam.
No wypad, poczekaj tutaj, ja się przebiorę, ogarnę się i idziemy nagrywać.
Okej.
To czekaj tu.
Co on sobie myśli? On się ma za jakiegoś boga. Od tego hajsu to mu się w dupie poprzewracało.
Dobra, i musisz mi teraz powiedzieć, jak wygląda sytuacja z tym przyciskiem. O co w ogóle chodzi, że ty do mnie tutaj przychodzisz? Co jest?
Tak, to jest przycisk za milion subskrypcji.
No.
Dzisiaj kurier mu przyniósł z Poczty Polskiej.
Złoty to jest nowy czy stary przycisk?
Tak, złoty nowy.
No bo YouTube wcześniej dawał inne, to jest ten drewniany, tak?
To jest... Tak, nie, to jest ten złoty nowy, drewniany.
Tak, drewniany.
Tak, drewniany.
Dobra, i czemu ty w ogóle przychodzisz tutaj i mi o tym mówisz?
No bo chciałem mu ukraść ten przycisk, a on mnie złapał i chciał mnie pobić.
Mhm, dlatego ja mam to zrobić, tak?
Tak.
No na pewno da, spoko, nie ma problemu. Dobra, to ogarniemy to. Kurde. A po co ja to zrobiłem? Muszę ręce umyć po tobie, Menelu.
Ale czemu?
Dobra, nagrasz mi ten odcinek, zaraz wrócę, tylko muszę zdezynfekować ręce i pójdziemy do szopy i ogarnę wszystko, dobra?
Okej, dobra.
Jeszcze rękawiczki wezmę.
Nienawidzę go jeszcze bardziej od kamerzysty, nie wiem, jak ja z nim wytrzymam, ale musimy zniszczyć ten przycisk.
Dobra, super. I tak ci nie podam ręki, ale na wszelki wypadek założę sobie rękawiczki, bo przecież idziemy do szopy tego kamerzysty. To co, lecimy, tak? Bierz kamerę i nagrasz mi cały odcineczek.
Dobra.
Później ci coś zapłacę.
Okej.
On tam jest?
Jest tam.
Słychać go. Dawaj. Kamerzysta? Co ty robisz? Przycisk masz, tak? No, zabieramy, co?
No co? No chyba cię pogięło.
No bierzemy przycisk.
Nie.
Patrz, twój ziomeczek jest po mojej stronie. Widzisz?
Nie dacie mi rady w dwójkę.
Oj, kamerzysta, kamerzysta, dawaj ten przycisk.
Nie.
No co ty myślałeś, że uchowasz ten przycisk?
No tak.
Przecież wiesz, że ja lubię niszczyć takie rzeczy.
No i co mnie to obchodzi? Odejdź.
No masz mi oddać ten przycisk.
Nie.
No kamerzysta. No przycisk mi oddaj.
No nie.
No kamerzysta, oddaj ten przycisk.
Zostaw to.
To jest mój przycisk.
Powiedziałem, Zostaw!
No kamerzysta! No to jest mój przycisk.
Wyjebać?
Nie, nie.
Przesuń się tu już! Przesuń
O, chodź tu! Chodź tu, pogadamy normalnie! Jaki frajer, Boże! Ty, ale frajer z tego kamerzysty, nie?
Mówiłem.
On nie chce oddać tego przycisku. No co ja mam teraz zrobić?
Musimy mu zabrać ten przycisk.
Tylko jak? Jak mu zabrać ten przycisk? Znaczy, ewentualnie jest opcja, żeby go przekupić, tylko trzeba go złapać najpierw. On to wróci do szopy? Jak on to robi? Jaki on ma tryb życia? Gdzie on teraz poszedł? Co on robi?
Myślę, że on tutaj wróci. On tutaj śpi, więc musi tutaj wrócić.
No dobra, to poczekamy na niego, ale ogarniasz, jak to cuchnie?
Bardzo.
A ty z nim tutaj pijesz.
No tak.
No to jesteś takim samym menelem jak on, na to wychodzi. Kurde. Dobra, poczekam jakoś.
Co wy tu nadal robicie?
O, dawaj, spokojnie, nie bój się, już nie chcę tego przycisku. Chodź. No chodź, dawaj.
Nie wierzę ci.
No nic nie zrobię. Jak chcesz, to możesz ten przycisk odstawić gdzieś tutaj. Ja będę się daleko trzymał od tego przycisku.
Jesteście złodziejami.
Kamerzysta, jak chcesz, to uciekniesz. Spokojnie, chodź tutaj. Kamerzysta, tędy chodź. Chodź tutaj. Nic się nie stanie, obiecuję, przysięgam ci. Jak chcesz, to zabierzesz mi pieniądze najwyżej z konta, jak ci ukradnę, tak?
Jak ja nie mam dostępu?
Masz kartę jeszcze. Chodź, nie bój się, no dawaj. Spokojnie, ja chcę się z tobą po prostu dogadać. Już, uspokoisz się. Trzymaj sobie ten przycisk, spokojnie, ja nie zamierzam ci go zabierać. Tylko jest jedna sprawa odnośnie tego przycisku. Bo jak wiesz, ja bardzo lubię niszczyć takie przyciski. Zniszczyłem przycisk na 100 tysięcy, swój przycisk zniszczyłem. Swojego przycisku na milion jeszcze nie dostałem. Wiesz, jak mi przykro jest z tego powodu? Wiesz, jak bardzo jest mi przykro, że nie dostałem? Co ja mam zniszczyć, kamerzysta? Ty powinieneś mnie zrozumieć.
No ale to jest mój przycisk, Marek.
Kamerzysta, ty nie rozumiesz. To jest dopiero początek tego, co chcę ci powiedzieć. Bo to jest dla mnie naprawdę ważne. Można powiedzieć, że ja mam taki fetysz do niszczenia tych przycisków.
No dobrze, no ale dlaczego masz mój niszczyć?
Jak tobie przyjemność sprawia picie alkoholu i palenie papierosów, to tak mi sprawia przyjemność niszczenie przycisków. Wiesz, jak ja bardzo lubię to robić? Ja ci mogę zaproponować, no coś, co na pewno bardzo cię ucieszy.
To znaczy?
Kiedy ostatnio jadłeś? Tydzień temu, tak? Bo tydzień temu byłeś ostatnio u mnie w domu. Przez ostatni tydzień, a dokładnie to chyba 6 dni, nie dostałeś ode mnie jedzenia. Cały las jest wyczyszczony, śmieci są wyniesione, nie masz dostępu do śmieci, czyli wychodzi na to, że przez tydzień nic nie jadłeś, bo nie dostałeś pieniędzy, nie byłeś u mnie, ze śmietnika nie mogłeś wziąć, nie jadłeś przez tydzień, tak?
No tak, no i co?
Słuchaj, wyobraź sobie, że teraz zjesz sobie takie dwa przepyszne obiadki. Kamerzysta, co ty na to? Dwa przepyszne obiadki. Za przycisk. Co ty na to? Idę teraz do najgrubszej restauracji. Wiesz, gdzie ja jadam? Chciałbyś tam zjeść? No. I przyniosę ci coś.
Ale obiady się...
Kamerzysta, spokojnie, jeszcze nie musisz się decydować. Tylko ci mówię, jakie są moje zamiary, tak? Jak nie przyjmiesz mojej propozycji, to po prostu masz przesrane, rozumiesz? Ja ci dam, ja nie będę taki. Ja mógłbym ci po prostu ten przycisk zabrać, zemdlałbyś, ale nie bój się, nie bój się, kamerzysta, spokojnie. Ja tego nie zrobię, ja chcę z tobą się dogadać, będę wobec ciebie uczciwy. Zaraz dam ci coś za ten przycisk. Ty w tym momencie będziesz mógł się zastanowić, co zrobisz. Także kamerzysta 2, chodźmy i damy coś dla kamerzysty później. Trzeba to najpierw kupić. Ty, kamerzysta, poczekaj. Przycisk jest bezpieczny, możesz go nawet sobie powiesić. Jak coś, to będę pukał, ok?
A co, on moje miejsce zajął?
Na ten odcinek tak. To idziemy, tak?
Dobra, kamerzysta 2, trzeba będzie mu rzeczywiście jakieś żarcie zamówić. Znasz jakąś syfiastą restaurację? Nie, ja coś znajdę tutaj w pobliżu. Czekaj, czekaj, zamówimy mu. Ile tam było? 2 obiady, tak? Ale na wszelki wypadek zamówię i tak 3, bo może się nie zgodzi. Podobno jakaś restauracja.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja mam pytanie, czy macie w ofercie jakieś zestawy obiadowe, coś takiego?
Jeszcze raz.
Jakie zestawy obiadowe macie w ofercie, czy coś takiego?
No mamy danie takie, filet kurczaka, coś takiego.
Dobra, to ja bym poprosił...
Makaron, sałatki.
Dobrze, to ja bym poprosił ten filet z kurczaka 3 razy i będzie na ulicę...
Filet z kurczaka mamy, przepraszam, mamy filet z kurczaka z ananasem, serem i frytkami, a mamy filet z kurczaka z pieczarkami, serem i frytkami.
Byle jaki, z frytkami niech będzie.
Nie, to i tam, i tam z frytkami, ale tam z pieczarkami, a w drugim ten...
Znaczy ja bym poprosił po prostu byle jakiego fileta.
A wie pan co? A mamy jeszcze takiego... Słucham?
Byle jaki zestaw z filetem, po prostu.
Tylko sam zestaw fileta?
3 razy.
Ale nie mamy czegoś takiego. Musi być ten cały zestaw. A jak pan tego nie chce, to mamy jeszcze fileta z kurczaka.
No dobrze, to cały zestaw po prostu.
Ale będzie ta sama cena w takim razie.
No tak.
Ten filet, cały ten zestaw kosztuje 18,90, a na tym serem i frytkami nawet tylko sam filet.
No to ja po prostu bym chciał 3 zestawy obiadowe.
No rozumiem. No to w takim razie 3 razy te trzy zestawy, tak?
Tak, tak.
No ja rozumiem. Ale mamy dwa rodzaje tego zestawu. Mamy ten filet z ananasem, serem i frytkami, a mamy z ananasem, z pieczarkami, serem i frytkami.
To ten drugi. 3 razy.
Pieczarkami, tak.
Tak.
Tak. I to wszystko.
Tak.
Płatność kartą czy gotówką?
Kartą.
Kartą. Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia. O kurde, ale ci ludzie mają grubo na bani, że tak powiem, w potocznym języku. O nie, jak się ciężko rozmawiało z nimi. Jak się dzwoni do ekskluzywnych restauracji, to nie ma takiej sytuacji. Po prostu mówi się i oni mają się dopasować do ciebie. A co to tutaj ma być? No co to ma być? Typiara gada ze mną z 5 minut o niczym tak naprawdę. Mówię jej, że chce 3 obiady, no to co, czego ona nie rozumie? A się zdenerwowałem. Pewnie jeszcze będą tutaj za godzinę. Masakra, już nigdy nie zamówię w jakiejś biednej restauracji. Ale tym razem muszę, bo kamerzysta nie zje prestiżowego obiadu i powie, że nie da mi nagle przycisku. Masakra. Dobra, także doszły do mnie takie obiady. W ogóle tak tandetnie to wygląda, że ja po prostu nie mam na to słów, ale no, kamerzysta lubi takie rzeczy. Mam nadzieję, że się zgodzi na to i odda mi ten przycisk. No w końcu tyle żarcia tutaj jest i jakby na to nie patrzeć, to jednak tym się naje. Nawet na kilka dni mu starczy. Dobra, chodź kamerzysta 2, idziemy. Ty, tam na niego. Czekaj, czekaj, tylko cicho bądź, tak nie obudzić. Wiesz co zrobię, nie?
Daj.
Nie!
Obiad masz. No daj.
Nie!
No daj. No kurde.
Znowu chciałeś mnie okraść!
No masz tutaj obiad, patrz kamerzysta, to jest twój obiad. Tutaj kładę ci obiad. No patrz, są trzy obiady, są trzy obiady, tak? Idziemy na taki układ, nie jadłeś tydzień, człowieku. Mogłeś po prostu dać, ja bym ci wyrwał ten przycisk. No czemu ty taki jesteś? No zobacz, no, myślę, że warto. Zobacz, jakie dobre te obiady są. To są prawdziwe obiady. Otwórz sobie, proszę kamerzysta, możesz zjeść. Dajesz mi przycisk? No, kamerzysta, słuchaj.
Ale Marek, wiesz, że to jest wykorzystywanie człowieka. Ile te obiady są warte?
Dużo na pewno, nie wiem.
Ile za to zapłaciłeś?
No 120 zł. Z takiej restauracji, jakiej ty lubisz, bo jednak stwierdziłem, że nie potrzebuję prestiżowej, bo nie zjesz.
Ale wiesz, że te przyciski jest więcej warte niż 120 zł.
No nie! Ja muszę to rozwalić! Kamerzysta, zastanów się.
Mogę zobaczyć najpierw?
Możesz zobaczyć, oczywiście nie ma problemu. Zobacz sobie, jak to wygląda. Ale to jest naprawdę normalny obiadek. O, widzisz jaki fajny? Chodź operator. Znaczy kamerzysta 2. Fajny obiadek?
No fajny.
Chciałbyś taki zjeść?
No chciałbym, ale nie wiem czy...
Dobra, kamerzysta, zastanów się, czy chcesz mi oddać przycisk. Moim zdaniem naprawdę warto. Co robimy? Bierzesz? Jesz?
Ale to jest wykorzystywanie człowieka, Marek.
Tydzień nie jadłeś. Zastanów się dobrze nad tym.
Wiesz, że jestem głodny.
No, zastanów się. Albo obiad, albo przycisk.
Jestem bardzo głodny, Marek.
No to będziesz mógł zjeść nawet trzy. To wszystko będzie twoje. Tylko musisz mi oddać przycisk. Moim zdaniem dobry układ, kamerzysta. Więc... Kamerzysta! No chyba chce zjeść obiadek. Daj to, kurde! O, widzisz? O, i co? Smakuje? Dobry obiadek? A ja mam przycisk, patrzcie. Mam przycisk. Dobra, lecimy. Szybko, szybko, szybko. Kamerzysta 2. Chodź ze mną, chodź ze mną. Także słuchajcie, to jest przycisk z okazji miliona subskrypcji i należał on do kamerzysty. Teraz jest mój i w końcu będę mógł spełnić swój fetysz i po prostu zniszczymy sobie ten przycisk. Jednakże ja nie będę robił tego testu, bo ja w sumie wolę patrzeć się jak ktoś niszczy takie rzeczy. Aczkolwiek jeden przycisk ja zniszczyłem, to teraz chciałbym po prostu zobaczyć, jak taki przycisk jest zniszczony. Daj mi kamerę, ja to wszystko nagram i tym razem ja będę się patrzył, jak ktoś niszczy.
No dobra, okej.
Czekaj, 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 żeby to dobrze nagrać na pewno. Ja tak średnio umiem nagrywać, ale... Znaczy, dobrze umiem nagrywać. W każdym razie rozwalaj go, weź tą cegłówkę, słyszysz? Tą, tu.
Dobra, okej.
I później spalimy go jeszcze, dawaj, dawaj.
Ale trochę szkoda.
No jak to, dawaj, rozwalamy.
No dobra.
No dawaj, dawaj, dawaj. Ej, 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 czekaj, czekaj. No co ty robisz? No kurde, jaki frajer. Ej, no chodź tu, kamerzysta 2. No powaliło gościa. <coughs> Kurde.
Gdzie on jest? Co tutaj się stało? O co tutaj chodzi? O co chodzi tutaj z tym typem? Co to w ogóle ma być? Czemu on najpierw zabrał przycisk kamerzyście, a później mi zabrał i zaczął uciekać z tym przyciskiem? Ja myślałem, że on ze mną współpracuje, a on sobie uciekł po prostu. Dobra, jestem teraz przed szopą kamerzysty i słuchajcie, bo kogoś trzeba pociągnąć do odpowiedzialności za to, że tamten typek sobie zabrał przycisk, tak? No co to w ogóle jest za polityka, że jakiś kolega kamerzysty mówi, że najpierw ze mną chce współpracować, a później ostatecznie sam zabiera przycisk i zostawia mnie bez niczego. Ja zmarnowałem swój czas, zmarnowałem swoje pieniądze, w zasadzie to były jakieś grosze, no ale no sam fakt, że zmarnowałem swój czas i ktoś musi za to odpowiedzieć. Tym kimś będzie kamerzysta. To chodźmy do jego szopy. Kamerzysta, ty nadal jesz? Bo jest problem, słyszysz?
A jaki problem?
No bo przycisk zabrał ten frajer. No twój kolega przycisk zabrał, rozumiesz?
Mi też miał ukraść, no i co? No ukradł to ukradł, no trudno.
No ale no co?
W dupie mam ten przycisk.
To jest twój kolega. To jest mój kolega czy twój?
No i co z tego? Ale to jest twój, to już był twój przycisk, więc co?
No ale słuchaj.
Dałeś mi jedzenie za przycisk.
Co to jest za typ? Skąd ty go znasz?
Nie wiem, w dupie to mam.
Kamerzysta, no porozmawiaj ze mną.
No.
A, tyle będziesz miał ze swojego obiadu.
A czego mi zabierasz obiad?
Skoro ja nie mam przycisku, to ty nie będziesz miał obiadu.
No ale jak to byś za przycisk to było?
Nie masz obiadu i...
Ale to tobie ukradł, a nie mi!
No i co mnie to obchodzi? No to ja ci ukradłem obiad w takim razie. Nie masz obiadu.
Ale jak to?
Obiad wywalamy?
No nie, Marek!
Już nie masz obiadu? No co, kamerzysta? Skoro on mi zabrał przycisk, słyszysz? Twój kolega zabrał mi przycisk, to ty nie będziesz miał obiadu. Słyszysz? No to zostaw to, nie ma jedzenia. Czemu płaczesz, kamerzysta? No słuchaj, takie jest życie. Twój kolega zabrał mi przycisk, tak? Więc ja tobie zabrałem obiad. Czego ty nie rozumiesz?
Ale wszystko mi zabrały. Ja chciałem tylko zjeść.
No, a gdzie jest mój przycisk?
Nie wiem.
Dobra, wiesz co, kamerzysta? Muszę teraz się pożegnać. Nagrasz mi tą scenę?
Nie, nie.
Nagrywaj, trzymaj kamerę.
Ja głodny jestem.
No, masz kamerę.
Nie zjadłem wszystkiego.
Nagrywaj.
Nie mam przycisku, nie mam jedzenia, Marek.
Wstań i masz mnie nagrywać. Słuchajcie widzowie, ci wszyscy ludzie, którzy dzisiaj wystąpili na filmie, oprócz mnie, okazali się totalnymi frajerami. Kamerzysta to frajer, kamerzysta 2 to też frajer. Skończeni frajerzy. Jak w ogóle tak można? Ten mi najpierw nie chciał dać tego przycisku, ten drugi ukradł mi. Co to w ogóle ma być? Kamerzysta, wytłumaczysz się jakoś z tego, czy nie?
No to ty mi zabrałeś przycisk.
Zabrałem i chciałem go zniszczyć, a zniszczyłem, nie zniszczyłem. Zabrał mi przycisk. Uciekł z tym przyciskiem. To jest po prostu jakaś masakra. Film mi teraz nie wyjdzie przez was. Cóż.
Ja w sumie się najadłem. W dupie cię mam.
No właśnie, ty masz tego korzyść, a ja tylko nerwy. Dobra widzowie, zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. I następny przycisk, jaki mi dojdzie, to na pewno będę musiał go zniszczyć. Zniszczę, tym razem nikt mi go nie zabierze. Do zobaczenia.